Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nadchodzącej aktualizacji siedemnaście kropka dziesięć. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, już dokładnie dwudziestego drugiego czerwca, czyli nie w ten, a następny wtorek, do gry Fortnite zostanie wprowadzona nowa aktualizacja. Będzie to pierwsza aktualizacja tego sezonu, oznaczona numerami siedemnaście kropka dziesięć, która wprowadzi pierwsze nowości i zmiany, które trafią do gry po starcie tego sezonu. Dzisiaj tak dla sprostowania chciałbym wam przedstawić kilka najważniejszych informacji na temat rzeczy, które może wprowadzić nowa aktualizacja. Dodam tutaj jeszcze, że zmiany te są na bazie wszystkich obecnych informacji oraz wycieków, które pojawiły się przez ostatnie kilka dni na Twitterze. Pierwsza zmiana, która może pojawić się w nadchodzącej aktualizacji, to pierwsze zmiany w temacie koncertu, który już niebawem może pojawić się w grze. Krótko mówiąc, bo ten temat rozwinąłem w osobnym filmie na tym kanale, to na wydmach wierzących pojawiły się konstrukcje do wielkiej sceny. Dodatkowo pojawiły się tam plakaty przedstawiające zapowiedź nadchodzącego koncertu wraz z tirami, które miały dość ciekawy załadunek. Wspomniałem w tamtym filmie, że jeżeli tiry z tym załadunkiem znikną po tej aktualizacji, będzie oznaczało, że koncert może się nie odbyć. Aczkolwiek jeżeli ta aktualizacja teraz przyniesie nam kilka nowych rzeczy, na wydmy wierzących, to możemy spodziewać się kolejnego wielkiego koncertu na naszej mapie. Podkreślę tutaj, że nie wiemy kogo i nie wiemy też kiedy, ale wszystkie szczegóły pojawią się po nadchodzącej wielkiej, jak i pierwszej aktualizacji siedemnaście kropka dziesięć. Kolejna zmiana, a bardziej nowość, która pojawi się w grze, to specjalne potworki, które miały pojawić się już zaraz po starcie obecnego sezonu. Mogliśmy je zobaczyć na zwiastunie karnetu bojowego tego sezonu i teraz w tle możecie zobaczyć kilka takich fragmentów z ich działania. Z wiadomości, które pojawiły się w internecie, wiemy mniej więcej to, że mają być to pasożyty, które mogą stakować się po dwie sztuki. Dodatkowo odradzają się w specjalnych jajkach, które będą ukryte po mapie i atakują głowę postaci, zabierając im przy tym mniej więcej trzydzieści H P. Co więcej, gdy pasożyt będzie trzymał nas za głowę, będziemy mieli szybsze bieganie oraz większy skok, a samego stwora możemy pozbyć się, wchodząc do wody lub do ognia. Z jednej strony jest to naprawdę spoko opcja, dająca nam boost do skoku i szybkości, ale z drugiej strony no nie za łatwo będzie się je likwidowało i zdejmowało z głowy. Na tym zwiastunie zostało ich przedstawionych mnóstwo w jednym miejscu i jeżeli faktycznie będzie ich tak dużo, naraz gracze będą mieli lekkie problemy. Z kolejnych zmian, jakie pojawią się po tej aktualizacji, to odkrycie specjalnych zakładek w obecnym karnecie bojowym tego sezonu siódmego. Tak dla sprostowania, to w karnecie bojowym w zakładce dodatkowe nagrody znajdują się trzy karty, które mają zamiast przedmiotów specjalne pytajniki. I nie, raczej na pewno nie będą to ukryte przedmioty obecnego karnetu bojowego, bo jest to Superman, ale nie wiemy do końca, co tam się pojawi. Prawdopodobnie będą tam wyświetlane skiny, które otrzymają dodatkowy styl w tym sezonie, a sama zakładka pojawi się już dokładnie za mniej więcej jedenaście dni. Będzie to dokładnie czwartek dwudziestego czwartego czerwca, dzień przed startem wakacji oraz dwa dni po starcie nadchodzącej wielkiej aktualizacji siedemnaście kropka dziesięć. No i oczywiście, jak każda wielka aktualizacja, która pojawia się w grze Fortnite, wprowadzi mnóstwo usprawnień w temacie F P S-ów i ogólnie błędów. Od startu tego sezonu błędów pojawiło się naprawdę mało, jednakże F P S-y no niestety, ale są mega tragiczne w porównaniu z tymi, które były w poprzednim sezonie. Głównie jest to zasługa tego gigantycznego statku, który obecnie wisi nad mapą, ale wydaje mi się, że twórcy gry jakoś rozwiążą ten problem. Dodatkowo w grze pojawi się kilka lub kilkanaście nowych skinów, które jak zawsze w późniejszym czasie trafią do sklepu z przedmiotami do kupienia za fałdolca. Nie wiemy niestety jakie oraz kiedy dokładnie, jednakże każda aktualizacja wprowadza kilka nowych postaci, które później trafiają do sklepu. Tak samo jest w przypadku zmian na mapie, które na pewno pojawią się po tej aktualizacji, ale niestety nie wiemy jakie i kiedy dokładnie się pojawią. Obstawiam, że najwięcej zmian pojawi się w temacie U F O, które stoi nad mapą, oraz w temacie tych nowych miejscówek, które są obecnie w grze. Niekoniecznie przy każdej, ale na pewno jakieś mniejsze lub większe zmiany będą widoczne po starcie nowej aktualizacji. No i jak co każdą aktualizację, która trafia do gry, przypomnę, że na kanale Miigao znajduje się specjalny poradnik, jak szybciej pobierać aktualizację do gry Fortnite. Poradnik ten jest przeznaczony głównie na komputery i laptopy i niestety, ale nie da się go wykonać na PlayStation czy tam na Xboxie. Znajdziecie go na kanale w najpopularniejszych ostatnich filmach, a dodatkowo pod nazwą jak szybciej pobierać aktualizację do gry Fortnite i na końcu dopiszcie sobie Miigao. Co więcej, link postaram wam się wstawić teraz w prawym górnym rogu tego oto odcinka lub w opisie tego materiału. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowej, nadchodzącej aktualizacji siedemnaście kropka dziesięć. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie pierwszej nowej aktualizacji w obecnym sezonie siódmym rozdziału drugiego. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej aktualizacji oraz co według was wprowadzi ona do gry Fortnite. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie siódmej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!